Witam, Bojownik Wolności. Wczoraj pojawiła się informacja, że Naczelna Izba Lekarska apeluje do prezydenta Nawrockiego o zawetowanie tak zwanej ustawy ukraińskiej. Chodzi konkretnie o dostęp do bycia lekarzem w trybie warunkowym osób spoza Polski. I to jest moim zdaniem pierwszy probierz dla Nawrockiego. Powinien ją zawetować. Oczywiście nie jestem zwolennikiem Naczelnej Izby Lekarskiej, ale przecież portale mainstreamowe podają o ukraińskich uczelniach, które można kończyć online, gdzie nawet Polacy już zaczynają tam studiować. Bez matury można potem zostać lekarzem, tak? I w trybie warunkowym wypisywać recepty przez parę lat, a potem, jak się znajdzie jakiegoś tak zwanego promotora, być normalnym lekarzem. Co sądzicie? Zawetuje?